2:30 dopiero. To jest świeża godzina, słuchajcie, myślę, że 50 jeszcze przed przerwą zrobimy.
My nigdy nie wejdziemy do Unii.
50? Elonia, chcesz zrobić 50 przed przerwą?
Tak.
Dobrze.
Ale do śledzia.
50 tequili chyba.
Witam po przerwie. Sytuacja ma się tak. Stary Marek trzyma rower, ja siedzę na bagażniku, a wy oglądacie program Idol. Darem losu dla Andrzeja jest jego determinacja w dążeniu do sławy. Był na każdym castingu, ale tylko raz mógł stanąć przed komisją. Oto spotkanie z Poznania. Wydaje. Czy moglibyśmy cię prosić o taki przedpremierowy kawałeczek właśnie twojej piosenki?
Czemu nie?
Bardzo cię proszę.
Dary, dary losu, póki ci smakuje świat, przy tobie są. Brałeś z życia tyle lat, teraz trochę z siebie daj. Podziel się tym jabłkiem, które masz. Dary, dary losu. Zachód słońca nad jeziorem, zwykłe nic. Dary, dary losu. Gdy nie czujesz ich, to nie ma po co żyć.
Dobra, dziękujemy.
Bo nam zaraz śmiertelnie autor zejdzie.
Ta piosenka ma wzbudzać w ludziach pozytywne emocje, wiesz, że jest coś naprawdę ważnego na tym świecie. A ty jak śpiewasz to słuchaj, tak zaciemniasz, to robi się tak smutno potwornie.
I ponure.
Ponure wieje, słuchaj, ponurością wieje ze wszystkich kątów.
To są takie dary z odzysku, z second handu.
Musisz to zmienić, musisz to zmienić, bo na razie po prostu dusza mi płacze i wyje.
Dziękujemy.
Ktoś mi powiedział tak. 125 razy padasz, otrząsasz się, zbierasz do kupy, wstajesz, idziesz dalej. 125 razy.
Aby dotrzeć do uczestników castingu,